Cześć, z tej strony Logopeda, widzimy się w kolejnym odcinku z Ligi Legend i dzisiaj gram na brązie, brązie cztery. Chciałem zagrać sobie czymś śmiesznym, ale niestety autofill A D carry. No, na bocie można grać czymś śmiesznym, ale no powiedzmy ludzie, znaczy może nie trolują, ale się kłócą strasznie, szczególnie supporty, nie? Nie dziwi, nie dziwi, nie ma im się co dziwić, już to wam tłumaczyłem, że oni nie chcą z trollami grać. Miałem dżunglę zaznaczoną, bo chciałem sobie jakiegoś fiddla zagrać albo coś w ogóle, albo Mundo też chciałem sprawdzić. Takie stare piki zapomniane ogólnie lubię na tych brązach patrzeć, albo piki, którymi nie potrafię grać, albo piki pod jakieś śmieszne buildy, nie? To zazwyczaj to, co wy lubicie i ja w miarę lubię, ale Corki wrócił. Wrócił, dostał ostatnio buffa, czyli wrócili mu chyba to, co było. Czyli pasywkę, że ma zmiksowany damage, tylko teraz jest osiemdziesiąt procent magicznych obrażeń zadaje z autoataczków, co jest bardzo dużą zmianą. Wcześniej było pięćdziesiąt pięćdziesiąt i to było tak głupie, nie opłacało się w ogóle, że tak powiem. Za mało było tych magicznych obrażeń, nie opłacało się na przykład składać tego butów pod penetrację i tak dalej. Nie wiem, czy Fervor jest ok na bocie, chyba nie. Powinienem wziąć, wziąć piorunki. Bo tam jest ta fajna masterka taka, która wam daje podwójne podwójne przebicie. I Lethality i Magic Pen. Tego nie dobiję, to muszę tak zrobić. W ogóle śmieszny skin. To jest ten Corki taki ze skeletonu? Nie, to się inaczej ten sport nazywa, Jezu, zapomniałem. Zaś siara będzie. Skeleton to były te takie sanki jakby, nie? Ale te takie sanki mniejsze, że tak zjeżdżali na, na brzuchu. A mi chodzi... Mi chodzi o to takie, co w tym takim bolidzie jakby zjeżdżali i tam kolosalne te szybkości osiągali. Zapomniałem, jak się nazywał ten sport zimowy oczywiście. Na olimpiadach jest bardzo często. No tam zawsze lubiłem, bo tam to się cały czas ta kamera fajnie zmieniała, bo to tam i od razu już się kamera musiała zmieniać, nie? Bo tak szybko zapieprzali. Idź sobie Galio. Draven z Galio, mocna nawet linia. Ale jak Leona złapie ładnie, to powinno być po niej. Może tego... Znaczy mnie też może przecież Galio przy, do ziemi przyszpili, że tak powiem, ale no. Leona robi to lepiej moim zdaniem. Hajsy mi tam dała? O, ten minionek nie wiem, czy on się teraz przerzucał na niego. A tego się przerzucą, go nie dobije nawet. Fajnie, że wlazłem w to. Co to za exhaust jest? No jeszcze mam flasha, mogę pobejtować. Draven sflashował. I sporo mi zadali. Nie spodziewałem się, że aż tyle. No jeszcze ma healka. Dobra, to spieprzamy. Jak on bije ten Draven. Ej, to nie wyszło tak dobrze, jakbym chciał. Wlazłem w te kół od Galio, czy hitbox był tego dziwny. To mnie zabił. On ma tornado, mi może tornadem teraz zabić.
O, nam idzie ten Corki lepiej się sprawdza, jeśli mam być szczery. No to można grać agresywnie. A to, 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 to tornado od Galia jest strasznie broken. Willi, przynajmniej na początku. Potem to już to walić, ale... Mogłeś mi pomóc, Leona, nie? Pouderzać te miniony. Dobra, nie. No się cofam, nie ma co tu zostawać. Eee, tylko co ja kupię? Dwa swordy chyba kupię. I tak będziemy Trinitkę składać, ale dwa swordy tutaj wchodzą. Jak cud malina. Szkoda, wolałbym z pakieczem wrócić. Ale obili nas strasznie. Mordę nam strasznie obili. Że ona w ogóle rzuciła tego egzausta? No nie wiem kiedy. Ale zrobił dobrego, bo ja byłem, uciekałem, a on tutaj spieprzyłem, bo mnie po prostu trafił tą szarżą. I mi z pasywa wypieprzył i... No nic, będę trochę minionków w plecy. A też powinna wrócić, teraz znowu całe H P straciła. A Draven jest bez summonerów. Heala i flasha zużył. Galio chyba też flashował. Nie mają samsów w ogóle na bocie. Leona ma flasha. Po prostu wjazd z niego teraz. O nie, ona idzie zwardować, jak ja przyszedłem. Tego też robimy. Ja mam ferwor nastakowany, więc spoko. Bardzo ładnie. Późno potkę odpalił. Spoczko. Podoba mi się takie Leona agresywne, to lepsze niż te wszystkie Jany, co ja dostaję w tych diamentach. Dlatego nie gram A D carry. Jakieś tak lubiłem tego A D carry, ale nie da się. Dostajecie Jany i się klepią po dupsku całą linię. Rozumiem jeszcze jakiegoś Twitcha biorę, ale ja nie gram takim czempionem, ja wolę agresywnych. Patrz, Jhin, Lucian, Draven właśnie na bocie. I ja dostaję wtedy jakieś Jany, które stoją za mną, ja muszę, nie wiem, tankować na przykład Thresha na mordzie i co ja zrobię? Stanę hooka, to umieram, a Janna mi shielda rzuci za sto, za sto damage'a, którego i tak, czy za sto obrażeń, który blokuje i A D mi daje, ale i tak nie wykorzystam, będę w C C jakimś siedział. Wiem, że to jest takie moje rozumowanie i może się z tym, z, z tym nie zgadzać, ale moim zdaniem tak meta teraz wygląda, że tego bota trzeba wygrać, szczególnie na solo queue. Kilki zganęliśmy, mam na Phage'a, więc sobie wrócę. To jest dobry itemek strasznie. Możecie bez problemu wtedy kajtować. Czyli atakować i uciekać. Będę sobie drużynka radzi. No ten bot jest nudny moim zdaniem. Znaczy jest ciekawe, jak są jakieś na przykład Kalista z Threshem, to jest ciekawa linia, jakiś Draven powiedzmy z Blitzcrankiem, coś takiego, jakiś Lucian też z Threshem na przykład, z Leoną, z Braumem, to są ciekawe linie, ale jak teraz gram rankedy jest cały czas jest, u nas jest Twitch na przykład, a w enemy jest Tristana i taki hypercarry i jakaś tam Lulu i Karma i, się, i shieldują się i nic się na tym bocie nie dzieje. Tak trochę spanie bierze. No ale tak się teraz ta meta zmieniła. Jaxu schodzi. W ogóle Jax dżungla? Yasuo top. Czemu on już go nie hookuje? Jax już tutaj idzie. Chodź do niego, chodź, chodź, chodź. Tylko żebyś go zestunował. I chodzimy teraz. Tak został stan. Ten exhaust był dobry, to Gali.
Jak go to nie zabiło? Ten basicek. Nie, wiedziałem, że nie muszę healować. A trochę dziwne, że go to nie zabiło. Chyba że on też healnął, ja nie zauważyłem. Możliwe, że tak było. Byłem pewny, że go ten basicek już tam dobije. Leona troszkę za długo czekała, zwlekała. Mogę już go tutaj snarować. Tutaj właśnie, gdzie teraz stoję. Ale bardzo ładny gank. Świetna katapulta. Świetne zagranie tego zawodnika. Chyba potkę sprzedam i kupię buta i... Chociaż... Nie, dobra, nie ryzykujmy. Nie ryzykujmy, bo wiem, jak to się skończy. Tak na pakę, że będę czekać, bo jeszcze będzie musiał miał H P. Właśnie jak gramy na bocie tego package'a, tak jakoś super można, nie można użyć, nie? A jak gramy na midzie, to mamy i większy level, czyli możemy rotować szyb szybciej. Dawaj, packagesa. No, tak samo wygląda. Myślałem, że jakieś śnieżki będziemy mieć pod tym bolidem swoim. Yasuo dwa zero. On Teemo ma. A to jest Yasuo mid w ogóle. Tak? Dobrze, bo miałem go tutaj na topie, to znaczy mnie zbejtowało. Patrzcie, jak zabije. Szkoda, bo odcinek mi niszczy gnojarz. Czy niszczy? No będziesz krótszy, a wiem, że lubicie długie. Ja mam ten package, to się mógł nad nich wpieprzyć, tylko właśnie tak jakby Galio jakieś C D R-ki zużył.
An enemy has been slain.
Już mi się kończy. Coś tam dzieje.
An ally has been slain.
Chodź się bawić, Leona. Co on zrobił? Słyszała, nie ma flesza, więc jest z tyłku.
Killing spree.
Zżukowany. Mona cerki nie odpali, nie zdążył. Masz erkę, Leona? Nie, rzuciła tutaj, spoczko. Ładnie ich zrobiliśmy. Nie wiem, czy ona się tak bawi, ja mam pakiet, to ja mogę, mam podwójną walkirię, nie? Bo ona schodzi, ten pierwszy taki długi dywan leci i potem od razu wam możecie rzucić tam mniejszy dywan. To normalne było. Nic nie, że szybko erkę rzucił. O, ja pierniczę. Zatrzymałem się w miejscu. Ale to raczej tak nikogo nie ma, bo poumierali wszyscy. On ma swojego power spike'a po trinitce. Tylko widziałem, że dwa buildy są. Ja zazwyczaj lubię trinitkę złożyć, potem B F-a i, i patrzeć, jak gra wychodzi. Jak tak przegrywam, to raczej Infinity nie składam. Tylko idę, powiedzmy, nie wiem, na przykład jak potrzebuję Magic Resista, to Hex Drinker. Ale dobry jest, kryty od razu składać. Te kryty tam... Walicie kryta i z tego kryta osiemdziesiąt procent to jest Magic Damage, no porąbane. Tylko na Korkensa jeszcze runy warto by było mieć dobre. Nie posiadam takowych niestety.
Eee, no tak, no to za dużo tych itemów pokupowałem małych. O, jeszcze blue dostałem. Żyć nie umierać. O, Yasuo niższy odcinek jak zawsze.
An enemy has been slain.
No już wam mówiłem, że Yasuo to jest podwójny ban i lepiej to banować. I banujecie, bo w swoim teamie zazwyczaj wam albo mu nie wyjdzie i wam przegra gierkę, więc to jest ban dla was, albo w enemy teamie rozpierdoli wam jakąś linię, za przeproszeniem, i też niestety nie pogracie, bo potem przyjdzie do was i was na dwa, na dwa strzały was weźmie. Dla mnie to jest zawsze podwójny ban Yasuo. Że nie banuję go tam w wyższych ligach, bo tam mało kto go bierze. Ale na niższych moim zdaniem jak najbardziej. No nie wiem, możecie, ostatnio pytałem właśnie o nerfy Ryze'a, to dzisiaj możecie mi napisać, co uważacie o najlepszy snowball. Moim zdaniem Yasuo jest na pewno w topce, potem jakieś Rivenki, jakieś Fiory, Syndry, musiałem, Draven, o Draven też właśnie na bocie, tylko na bocie rzadko kiedy jest powiedzmy snowball. Najczęściej to jest właśnie mid top. Lee Sin w dżungli też ma ok. Jak parę klików dostanie i może agresywnie się złożyć pod jakąś hyderkę, to też jest w stanie wykierować gierkę tak solo. Ale Yasuo to jest chyba najbardziej tak powiedzmy odczuwalny pick. Ja lubię Valkyrię na dwójce, bo wtedy mogę przez większość ścian przy-, przelatywać.
An ally has been slain.
A na, na jedynce się nie da przez dużo. A na trójce to było, już też nie pamiętam. No i mówię, tym Corkikiem kiedyś sporo grałem, było go dużo na kanale, bo go lubiłem na midzie. Tylko właśnie potem dostał nerfa, zrobili mu pasywkę, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt zadaje obrażeń magicznych i fizycznych.
Your team has
Teraz znowu wrócili do tego osiemdziesiąt procent i bardzo dobry, bardzo dobry moim zdaniem wybór Riot Gamesu. Propsuję, propsuję. No możemy iść na tego mida. Nie wiem, czemu ten bot ich zszedł.
An ally has been slain.
No, no przez, przez Warda przechodzimy, jak są ślepi. A są ślepi. O Jezus, Leona, nigdy nie zaczynajcie. Znaczy jak nie macie range'u na E, to możecie zacząć zerki, ale to lepiej mieć pewność, że traficie. O kurde, Dasha tutaj przejął. O, nie zabiję. To jakbym trafił tym jednym basiciem, to bym zabił. Czy tym jednym kół. Bo mnie będzie celować pewnie. O, nie trafił nawet. To już miał tutaj dobre miejsce, żeby mnie trafić, bo nie miałem gdzie uciec. I tutaj taki powiedzmy martwy punkt, to się będzie ładnie nazywał, który musiał mnie trafić. Co ten Teemo ma? A full A P idzie. Tutaj z Rinkiem będzie dobry. Mają sporo tych obrażeń. Czy będę gorzej z Ravenem wychodził? O, Yasuo się odpali. Nie wiem, czy u nas pięciu w ogóle jest na tym midzie. Ale nie ma engage, jak Leona nie żyje. O kurde. Nie zabiję go to. I na asystę nie dostałem za tego. O, nie był to najlepszy flash. Zobaczyłem tylko, że mam Big One'a i od razu podjąłem decyzję o flashu, no. Big One'a, czyli to jest ta rakietka czerwona Corkiego. O kurde, z walki cały czas są. Teemo tu jeszcze przyszedł. Co on robi?
O, tego Dravena trafiłem. Mogę mu healka dać. Nie muszę? Nie muszę. Calculated. Spoko, i tak się zrobi ta wieża. Wszyscy nie żyją. Veigar to może dopiero schodzić. Galio nawet. Grube paluszki, nie, nie, roz, nie rozmawiajmy o tym. <laughs> Chciałem erkę w tego miniona ostatniego rzucić. I nacisnąłem heala. Śmieszki, śmieszki. Co był za odcinek. I teraz Corkens ma swojego power, power speaka, że tak powiem. Normalny build, którym ja zawsze składałem i teraz też go polecam, to jest właśnie Trinity. I potem zależy, jak potrzebujecie magicznych, potrzebujecie Magic Resista, to Hexdrinker, ale zazwyczaj Hexdrinkera i potem albo Statika widziałem, że robią, ale ja raczej tak Rapid Fire Cannona wolę. To, co wam przedłuża tego range'a. A, chciał go tutaj przewidzieć. Zajebiste są te obrażenia teraz. Jeszcze E tam przebija pancerz w ogóle i Magic Resisty kradnie. Ile on tego tam zabiera? Przez dwie sekundy, ale co sekundę bije? O, Erkę odpaliła Leona. No coś tam bierze, coś tam zabiera, to jest bardzo odczuwalne, jak się długo stoi w tym Gatlinganie, to się tak nazywa, no.
Rampage.
Czyli Q jest najlepsze, bo bije dużo tych obrażeń. Chciał mieć runy jeszcze, nie wiem czy hybrydowe, czy te przebicie podwójne. Ale dalej tak mi się wydaje, że przebicie magiczne chyba by więcej dawało. Ale dużo byśmy na początku tracili, gdzie nie bijemy aż tak dużo. Trzeba było pomyśleć tego Corkensa. Zobaczę, jak, jak, jak go prosi grają. Jeśli chodzi o runy i masterki. Na midzie na pewno piorunki, nie? Bo piorunki są... Czy, czy na pewno? Można Warlorda grać na gorsze linie na pewno. No tak, bo Corki oczywiście ma, będzie mieć jakieś gorsze linie. Gdzie będziemy musieli przeżyć, to wtedy można grać tego Warlorda, bo to jest ok. Ale tak to piorunki, bo te E od razu piorunki aktywuje. Bo to jest cały czas jakby damage i te, powiedzmy, no, jak macie problem, żeby aktywować, bo Corki nie jest aż tak super łatwo. Gdyby nie E oczywiście, o to mi chodziło. Róbcie sobie Herolda, o. O, ten Lee jest biedny trochę. Powinien przelecieć przez tą ścianę teraz, jeśli mnie głowa nie myli, tak. Kurde, oni nas tutaj potyrali trochę.
An enemy has been slain.
O nie, nie ona Big One'a mam. Jakby trafiła. O, za szybki jest szczur. O ty! Ty, zdżukował to. Ja tego Dravena tylko widziałem. Nie wiem, co ten Jax robi, nie?
Jax ma chyba D C. <laughs> To niezła giereczka komputerowa. D C miał, no. O nie, Teamsor. Teamsor na T S-ie, no i wszystko gra. Jebaited. Jebaited, koleżko. Mógł mnie tu trafić, ryzykowałem trochę, że tak tu w prawo lewo skręciłem. Ja chciałem się też odwrócić, ale chyba bym go nie zabił. Dostał silensa, raczej blinda bym dostał i mi się obsrał. Tak by to wyglądało. Za ile package? No jest coraz szybciej, nie? Wrócili trochę do tej gierki, ale jeszcze mają daleko, żeby powiedzmy... Teamo najlepsze staty, się z tego śmialiśmy. Że ja się śmiałem, śmiałem z tego Teemo. To nie są na jakoś wybornie nie gra z tego co widzę, po prostu ich zabija autoatakami i Q. To jest śmieszne, dlatego właśnie to jest to cały mój taki wywód, po, który, o którym wam mówiłem. A nie ma jeszcze sto procent kryta. To jest najśmieszniejsze. Że nie ma tego swojego, powiedzmy, porąbanego buildu. No mogliby go wybombić, no jakby go złapali w C C, znaczy ten by Galio by mu rzucił z e, taunta,
Your team has destroyed.
Veigar by nie rzucił na walla, powiedzmy Q i R-ki, to by go zabili. Ale też gra na Veigara, no. Ciężko na Veigara się gra. Może mu staki zabierać praktycznie, nie? Bo zabiera na dużo nie, ale zabiera mu te po prostu. Ale go wybombiło. Sflashował i mu kilka dałem. Gosu, gosu. Ty inseki w brązie, tego się nie spodziewałem. Jeszcze mnie to trafiło. Ja go też biję.
An enemy has been slain.
Jak go to nie zabiło? Dobra, tego zabiję.
Your team has destroyed an inhibitor.
Chcemy to kończyć? Nie wiem, sobie jeszcze wam pokazał, jak z krytami fajnie działa.
Has destroyed a turret.
To jest takie właśnie dziwne, że Infinity na pierwszy item, ale ostatnio to się stało popularne na A D carry. Jak widzę jakieś M F-ki na solo queue albo Caitlynki, to zawsze Infinitkę próbują pierwszą zrobić. Tak, teraz buty właśnie magiczne, żeby więcej basiki zadawały. To jest strasznie dużo daje. Ja się tutaj, znaczy może się nie śmieję, ale możecie mi uwierzyć, że to dużo daje. Na słowo. Normalnie składacie buty, żeby spele wasze penetrowały, a spele powiedzmy da, rzucicie trzy i macie C D R już, nie możecie dalej, a basiki macie cały czas, dlatego no, Corki jest tak powiedzmy dobrym pikiem. Cały czas jakby ta penetracja działa.
Tego wielu ludzi... Znaczy myślę, że w, mniej, w mniejszych dywizjach nie ogarniają za bardzo te Corki idzie. Że ma dużo więcej magicznych obrażeń. Nie jest to oczywiście jakiś broken pick, ale działa zajebiście. Tylko dwadzieścia procent kryta to jest strasznie malutko, dlatego trzeba zrobić tego kanona. Ten basicek macie dłuższy, też jest spoczko. Co za jakieś erki lecą? Mam się, że barona robimy. Czy ja nie wziąłem teraz tego? Czy mi się wydaje tylko? Ziomek.
Legendary.
Ale kryt! Co? Dwa kryty pod rząd wleciały w tego Lee Sina. O, jakby to był Big One, to by go trafił, bo on tak ma rozpryskowy damage. Ale mi się nie chce patrzeć na te Big One. Mógłby się na ekranie coś zmieniać, na, na waszym tle postaci. Bo tak to tylko patrzę kątem oka i widzę, że jest czerwone, nie? Ale tutaj w sumie teraz to dodali, ale to nie przyzwyczaiłem się jeszcze do tego, że to jest tak jakby amunicja. Tylko to pokazuje Big One'a?
Been destroyed.
A, pokazuje na czerwono, okej. To się muszę teraz przypatrzeć po prostu. No to bym sobie zrobił bardzo przyjemnie, tylko żeby mi tego Leona nie ukradły. No nie chcę, ona fajnie gra. Nie ma co ignorić, dobrze gra ta Leona. Dobrze się składa z itemami. O, ogóle zobaczymy, bo to też ostatnio powinienem patrzeć na to częściej. Tutaj sobie grumpa zrobimy i popatrzymy na itemy. Lee Sin okej, tylko brakuje mu C D R-u właśnie, bo idzie już tank itemy po dżungli, item dżungli, item, item, po itemie do dżungli ulepszonym. Veigar spoko, C D R-y są bardzo ważne. Macie częściej Q, częściej stakujecie. Draven Infinity też może być, chociaż ja nie jestem tego fanem. Moim zdaniem to jest dobre, bo jak widzicie kryta, to fakt, zabijacie, ale moim zdaniem B T albo B T kiedyś, a teraz w tym przypadku Death Dance daje dużo więcej. Też macie fajne obrażenia, fakt, nie tyle jakbyście krytnęli, ale leczycie się cholernie dużo, a to jest na Dravenie bardzo ważne, żeby przeżywać to. Zakończyłem Galio, to widzę, że ma jakiś taki, jakby nie chciał supportem grać build. Teemo ma ok, Lion Dread zawsze chyba grałem Teemo. To doty są mocne i jak na grzyba wejdziecie, to was boli. Możemy się tak cofać, patrzcie, ile bije jedna ta trzysta sześćdziesiąt. Znowu jakiś kryt z tyłka wszedł. A, się zesra-, wpieprzyłem się. No. Nie zdążyłem go wybombić, szkoda, bym tripelka miał.
Ale widzicie, że jak ten kryt pyknie, to ten Veigar tam kryta dostał. Timoszka, chodź się bić. Chyba nie wygram z tą, ale spróbujmy. No jak mi nie dasz silensa, to na pewno z tą wygram. O, słyszał. Proszę po niego, po gnojarze. Dobrze. Śmierć Timoszką. Ale cała drużyna gra, okej. To mnie dziwi. Ja bym chciał mieć na mojej głównej dywizji takie farta z teamem. O ty panie. O, redukcję dostał. Ale nie, nie dało mu to rady, żeby wygrać. Dziękuję za odcinek, sprawdziliśmy sobie Corkiego po zmianach. Zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, cześć.